Wieczór przed obozem, to był piątek, grałem wtedy sobie właśnie Formułę 1. Przyszła siostra i powiedziała właśnie o tym obozie i próbowała mnie zachęcić, żeby pojechać. A jak ja mam być szczery totalnie, no to nie chciało mi się jechać, bo byłem tutaj 2 tygodnie temu właśnie na Real Life'ie, na English Campie. I no nie chciało mi się po prostu wracać, jeszcze patrząc na to, że w niedzielę rusza mi kolejny obóz, to jeszcze chciałem sobie odpocząć. No i tak gadam z mamą i mówię, mamo, tak mi się nie chce jechać, ale niby Daniela będzie liderką, to chcę, żeby moja siostra, to chce jechać, ale nie chce jechać. <laughs> I tak, i wyszło i potem mówię, dobra mama, pojadę, zobaczę i najwyżej wrócę tam w poniedziałek, czyli te 2 dni potem, do domu pociągiem razem z Danielą. No i mama mówi, nie, to w takim razie to w ogóle nie ma sensu, to lepiej nie jedź. A Daniela już wtedy poszła do swojego pokoju i potem już mama się trochę na mnie pogniewała i powiedziała, to już nie jedź, to już nie ma co, to już zostaniesz w domu i nam pomożesz. A ja mówię, no dobra. Ale potem przychodzi Daniela i mówi, jaka jest decyzja? No a my mówimy, no mama mówi, że to nie ma w sumie już sensu, mi się nie chce za bardzo, no to chyba nie. Ona mówi, no to było mi głupio, to powiedziałam, że jedziesz. No i pojechałem. <laughs> I cieszę się bardzo, bo jest to najlepszy obóz, na jakim byłem. Bardzo dobrze się tu czuję i jestem jej wdzięczny. I też wiem, że tutaj była ręka Boga jakby przyłożona do tego. Słucham tych na przykład niektórych przerażających historii, tak jak miała pani Gosia czy pani Weronika. I miałem takie, że no to jest ciężkie do po prostu słuchania i w sensie nie, że ciężkie, że się nie da słuchać, tylko że ciężkie, że jakby to przyjąć, że naprawdę chciałbym pomóc takim ludziom, którzy tak żyją, bo ogólnie jestem osobą, która stara się pomagać. Jak to słyszałem, to wzięło mnie coś w serce i słuchałem z ciekawością, bo zawsze mnie ciekawią na przykład takie różne historie i cieszę się zawsze, że się nawracają, bo to jest najważniejsze. I no zawsze po prostu mi coś tak bierze w serce i tak sobie rozmyślam, że jestem wdzięczny Bogu, że byłem wdany do takiej rodziny, że nie musiałem przechodzić przez takie ciężkie rzeczy i tak dalej. Powiedziałbym, że jest to super miejsce, są super ludzie, super liderzy, <laughs> że jest super atmosfera, dużo jest dobrych zabaw, ale przede wszystkim bym powiedział o tym, jak Bóg dobrze wpływa na ludzi tutaj. I mam takich dwóch przyjacieli w klasie. Jeden właśnie wierzy w Boga, drugi jest ateistą. Jakbym miał wziąć tego, który wierzy w Boga, to raczej nie byłoby go ciężko namówić, ale do mojego kolegi ateisty bym raczej powiedział, że nawet jak Nie uwierzysz tego Boga, ani nic. To warto się jest przekonać, bo możesz poczuć coś, czego nigdy nie czułeś, co może zmienić twoje życie. Może coś takiego bym powiedział. Urodziłem się w rodzinie wierzącej. Moja mama i tata są pastorami, moja babcia. Zawsze byłem osobą wierzącą. Za dzieciaka cieszyłem się, jak chodziłem do kościoła. Mieliśmy właśnie w kościele coś takiego jak ultra. Prowadził pierw to Damian, potem moja siostra Daniela. I zawsze nie mogłem się doczekać, jak tam szliśmy, bo tam było uwielbienie, takie fajne, że były fajne piosenki, które lubiłem słuchać za dzieciaka. Potem były takie różne fajne gry, które sprawiały nam frajdę, były różne przekąski. Tak zawsze chciałem zostać jak najdłużej i zawsze mnie to ciekawiło. Nie miałem raczej nigdy takiego momentu, gdzie odsunąłem się od Boga, ale na pewno miałem moment, to było w lutym, znaczy moment, w którym przybliżyłem się jeszcze bardziej do Boga, było w ostatnim miesiącu mniej więcej. Przed, chyba chwilę przed momentem, zanim się ochrzciłem. Że zrozumiałem, że kocham Boga nad życie i że chcę oddać Mu swoje życie i że chcę być z Nim już do końca. Kiedyś chciałem być piłkarzem, ale te marzenie przepadło niestety. Obwiniam trenera, ale wiem, że to był plan Boga, ponieważ rok temu na innym obozie stałem przed decyzją, czy zapisać się do klubu Pogoń Szczecin, bo jestem ze Szczecina, czy rzucić to i zostać w stomatologii, znaczy pójść na stomatologię. I stałem przed wyborem, bo nie wiedziałem, co zrobić, bo wiem, że jakbym poszedł do tego klubu, to bym musiał zawalić naukę, bo tam nie wyrabiałbym po prostu. A nie chcę też zawalić nauki, bo jedna kontuzja w piłce i to może być koniec, no i potem ciężko byłoby znaleźć pracę. I nie wiedziałem, co zrobić i podchodziłem do ludzi, jak była modlitwa i właśnie to mówiłem, że potrzebuję jakiegoś znaku od Boga, co mam zrobić, bo sam już nie wiem. Na początku myślałem, że mam zostać w piłce, powiedziałem do taty, że może nie chcę do Pogoni Szczecin, ale do innego klubu, zobaczę, jak tam mi pójdzie. I w momencie, jak tata poszedł do tego klubu mnie zapisać, klub powiedział, że mam iść do trenera. Tata dzwoni do trenera, nie odebrał. Napisał do trenera i nigdy nie dostaliśmy jakby wiadomości zwrotnej, tak. I wierzę, że na początku miałem takie, że tato, czemu nie powalczyłeś, nie? Coś takiego, czy czemu ja nie powalczyłem. I na początku też nie wiedziałem, że to trener, tylko też obwiniałem rodziców, bo myślałem, że to oni po prostu nie chcieli, żebym już grał. Ale w momencie, kiedy tata mi powiedział, że to jakby trener nie odpisał ani nic, to było mi bardzo głupio, bo ich długo obwiniałem. Przepraszałem ich za to.
I po czasie zrozumiałem, że to właśnie była wola Boga, bo się o to modliłem i mi to pokazał, że jednak fajnie było pograć te kilka, 8 lat dokładniej, ale że to nie jest coś, co chyba powinienem robić, w sensie nieprofesjonalnie. Historii w Biblii, jak się czyta, albo różne wersety, nawet czasami sobie tak robię, że otworzę się Biblię i po prostu losuję się stronę, losuję się werset i czytam ten werset. I czytam, czytam, czytam i mówię, kurde, ostatnio o tym myślałem i to jest dla mnie odpowiedź i tak dalej. I zaczęło być to dla mnie ważne w momencie, kiedy zacząłem dostrzegać, że Bóg mi przekazuje coś przez to i różne odpowiedzi i to jakby dało mi znać, że Bóg jest cały czas ze mną i mówi mi, co mam robić i tak dalej. Ostatnie kilka dni, jak byliśmy w szkole, to nie przyszła cała klasa do szkoły, tylko ja przyszedłem, bo mama mi czasami każe, <laughs> nawet jak mi się nie chce. To przyszedłem i byłem sam w klasie i pani od polskiego powiedziała, że to sobie po prostu pogadamy, że nic nie zrobimy, bo i tak oceny wystawione. I tak gadaliśmy, gadaliśmy i właśnie, nie wiem, jakimś cudem przeszliśmy na temat Boga i tak tłumaczyłem tej pani, jak to u mnie wygląda, jak z wiarą, z jakiego kościoła jestem. I moja polonistka jest nie ateistką, ona powiedziała mi, że wierzy, że coś jest, ale nie wierzy, że w sensie nie wie co. Ja jej zacząłem mówić o tym Bogu i tak dalej i pani się zaciekawiła i powiedziałem też jakby o obozie, o English Campie i w miarę zachęciłem, bo pani powiedziała, że w takim razie chyba zapiszę ją za rok, bo to brzmi ciekawie. Jeszcze nie wiedziałem o tym, to może też o tym, na pewno o tym obozie powiem. <laughs> Ale powiedziała mi coś takiego pod koniec, jak gadaliśmy, bo już musiałem iść, bo mama mi pozwoliła pójść, jak nikogo nie było ze szkoły, to powiedziała, że ciekawie wygląda to w moim kościele i że chyba przyjdzie w następną niedzielę zobaczyć z córką, jak to wszystko wygląda. No i się ucieszyłem. No mnie niestety nie mogło przy tym być, nie wiem czy była, bo miałem obóz od razu tutaj. Ale jeżeli była, to cieszę się, bo na pewno komuś mogłem pomóc, zaciekawić i wierzę, że coś się zmieniło w życiu mojej polonistki.